Siemaneczko, właśnie dzisiaj gramy, dobra, powiem, jak się nazywa, Roblox. Dzisiaj właśnie gramy sobie na Robloxie w gierkę. Teraz wam pokażę, o co chodzi. Tutaj mamy wyspę, zbudować jakiś statek, ale ja nie mam jeszcze takiego dużego statku, więc my robimy o tak, o tak. Ja wam pokażę, jaki taki statek zrobię. Ja zawsze robię taki, bo... Jezu, jeszcze źle postawiłem, no. Dobra, skasuję, dobra. I lecimy, tak. Tak, o. I teraz, jak już tak jest, teraz stawiamy silnik. Nie, o. Silnik. I teraz stawiamy siedzenie. O, siedzonko. Jeszcze może coś bym postawił sobie. O. Nie, dobra, już bez tego. Dobra, to siadamy tylko. O, dobra. Zrobię jeszcze sobie tak. I jest. Dobra, czekajcie, bo już o. Tutaj właśnie, jak widzicie, tutaj po prawej macie mnie, prawda? Macie tutaj mnie i macie tutaj moje zdjęcie. I możecie sobie patrzeć, do jakiego coś się tutaj chyba źle. No. A dobra, już. No, coś mi się zepsuło, zacięło, znaczy się, dobra. No nie, no i co ja zrobiłam, no. Jezus Maria, no. Pierwszy początek. 8 hajsu. I co ja zakupię za 8 hajsu? Gówno kupię za 8 hajsu. Nie wiem, co ja kupię za 8 hajsu.
W ogóle to mam 18. No po co ja to zrobiłem? To jest wszystko od nowa, no. Zaraz. Bo zaraz coś walnę chyba. Dobra, robimy takie o, prościzak. Prościzak, bo już się wściekłem. Tylko że krzywo. Dobra, teraz odbił. No i już. No i co ja odwalam, no? Jezus Maria, serio. Ja nie umiem grać w tą grę, no jestem nienormalny po prostu. No ja nie wiem, no. Nie wiem. Ja już nie wiem, co ja już mam robić. Nie, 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 nie wciskaj tego. Dobra. Dobra. O, teraz silniczek. No. Siedzonko. Opa. Siadamy. I lecimy. Teraz naprawdę nie chcę wypadnąć, bo to by był już przypał. No! No co ja robię? No ile no mam robić? No, no. Jezus Maria, no. Kiedyś tu miałem, o, siup, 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 już jestem, o. Teraz to nic nie umiem już. Chyba zapomniałem, jak się gra. Jezus Maria. Ciągle będę to mówić. Jak teraz to się powtórzy, to ja nie wiem co. Już pamiętam.
Będę pamiętać, nie przyciskaj tego guzika. Zobaczymy, gdzie dojadę. Widzicie mnie tutaj po prawej obok tych strzałki. Widzicie mnie. Tylko czerwonego, nie wiem, jak to się nazywa. Ale się przesunąłem. O. Nie. Już jestem na drugim. Nie, nie, nie uderzaj, nie uderzaj. Jak odpadnie nie silnik, to już nic. Będziemy jechać tak, jak jedziemy. Nie, nie, no nie. No, 24 zł, no już to jest normalny hajs. 24 zł. Menu, otworzymy tę skrzynkę może? A nie, otworzymy tą najlepszą skrzynkę. Jezus Maria, Jezu, co ja tutaj wyczyniam? O Jezu. Bardzo proszę, bardzo się proszę. Proszę. Nie, wsiadaj, wsiadaj tu, stój, stój. O dobra. Ciekawe, gdzie teraz sobie polecę. Bo wcześniej to byłem... No, się przewróciłem. Piu, piu. Nie, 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 no naprawdę. Nie, nie, ja nie umiem w to grać. Nie, nie, nie.
Jak już będę gdzieś daleko, to wtedy zacznę robić normalne łodzie, ale teraz muszę zrobić coś. Dobra, tu jakiś gościu płynie. Ty, gościu, chcesz do mnie? No chciałbym do tego kostka. Jezu, już się wywalił na samym starcie, ładnie. Już pewnie zginął. Może nie zginął. Jezu, cholera jasna. Nie, nie. Jezus Maria, co ja robię? Co ja robię? Dobra, teraz to się już nie powtórzy. Sam to sobie obiecam. Jak się powtórzy, to nie wiem. Jak się powtórzy, to nie wiem. Nie, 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 no nie. Nie, nie chcę już tego robić, nie. Dobra, otworzymy sobie skrzyneczkę jakąś, bo ja już nie mogę tak żyć, ja już nie mogę. O, to się przyda. Słupek spleśniało, dobra. Nie wiem, lód. O, krzesełko! O, no i to jest słup, tylko troszkę pęknięty. Jak dużo rzeczy! O, ster nawet już. O, ho, ho. To chyba dużo narobimy już. Dobra, to na razie już. Trzymajcie się. Pa. Jeszcze tylko dokończymy i... No i pa. Nara.